To już rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. To początek Gwiazdkowej Niespodzianki na terenie powiatu kłodzkiego. W tymże właśnie roku wystartowaliśmy w powiecie kłodzkim z Gwiazdkową Niespodzianką. Pierwszą grupą, do, którą dotarli, do której docieraliśmy z Gwiazdkową Niespodzianką, była grupa tak zwanych powodzian. To osoby, które przede wszystkim swoje miano, jakby przydomek lokalnych społeczności nosiły głównie za sprawą pewnych wydarzeń roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Jak wszyscy wiemy, w tymże roku przez Polskę przetoczyła się ogromna fala powodziowa. Szczególnie na południu naszego kraju, w regionie górskim, także w powiecie kłodzkim, bardzo mocno odbiła się na wielu miejscowościach. Samo Kłodzko w dużej mierze znalazło się również pod wodą. Dolna część miasta, tak zwana Starówka i pobliskie okoliczne domy wokół Kłodzka znalazły się pod wodą, na skutek czego wiele z nich nie nadawało się już do zamieszkania. Wiele z osób, które tam właśnie mieszkały, trafiły na tak zwane osiedle Powodzian na ulicy Zajęczej w Kłodzku. Tam po raz pierwszy właśnie docieraliśmy z Gwiazdkową Niespodzianką. Wiele osób, spotykając się z nami, jeszcze jakby żyjąc wydarzeniami roku dziewięćdziesiątego siódmego, wielokrotnie wspominało swój dramat i przeżycia związane z tą tragiczną nocą, kiedy właśnie pewnej lipcowej nocy woda zaskoczyła wielu z nich nawet w ich własnych łóżkach. I to był początek. Tam po raz pierwszy właśnie grupa stu osób na osiedlu Powodzian, yy, odwiedzając właśnie indywidualnie, mogliśmy docierać do nich z paczkami Gwiazdkowej Niespodzianki. I właśnie ten rok dziewięćdziesiąty dziewiąty dał start dla Gwiazdkowej Niespodzianki na terenie Kłodzka, okolic i powiatu kłodzkiego. Od tej pory Gwiazdkowa Niespodzianka każdego roku docierała do Kłodzczan i okolicznych miejscowości oraz dzieci żyjących wokół nich.